Dobra, już jesteśmy w drugiej części trzeciego odcinka z MSP. No, bo akurat się okazało, że tamten już się za długo nie nagrywa. Choć ja widziałam, że akurat 8 minut było, jak się skończyło nagrywać, więc to było takie dziwne. Naprawdę dziwne. Jakoś mi się zaczęło kupywać no, Bandicam pełna wersja, nie wiem czego, ale nie kupił się. A szkoda. Choć nie, bo to kosztuje jak 10 zł, to bym na pewno to miała. Tak godzinę to kosztuje, nie. 100 zł, no. W końcu się wysłowiłam, a tak w ogóle to jest to konto, o którym mówiłam w tamtym odcinku, znaczy w tamtej części. I to jest konto mojej mamy. <laughs> A to jest pysiaczek. No, a tutaj takie miałam oczy kiedyś. O takie. Takie kwadratowe. Ale to jest chyba haker. Ale dziwne. Niebieskie te włosy. Murzyn z niebieskimi włosami. O Jezu. Dobra. Co? A. No. A teraz wam pokażemy hakera. A było przywitanie? A. Co ty robisz? <laughs> O, i to są hakerzy! O.
Uuu, ja do jego...
Ale nie wiem, który to jest pierwszy.
Tak, a ja do jakiegoś A ja do jakiegoś wysłałam coś i wysłałam prezent i mnie skakował.
A to nie jest haker. To jest sztuczny. Wysłałaś prezent.
Brawo, ja Mhm.
Skakował? A na jakim koncie?
Koko.
Kokoma?
No. A nie, to była ta Michalina.
Czekaj. Michalina?
<laughs> Tak, Michalina.
Pokaż, powiedz mi jej nazwę.
Michalina.
No i psychy?
Cecha.
Psychy. A. L. L. I. N. A?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 0.
Co? Czekajcie, bo mama mnie woła. O. To chyba.
Dobra, tak się wkręciłyśmy w to nagrywanie, że zapomniałam, że mi mama robi pierogi.
Tak, a ja się nie odzywałam, kurde.
I będzie na odcinku moja mama, która krzyczy do mnie.
Przepraszam. I tak, przepraszamy w takim razie.
Dałam ci pierogi.
Dziękuję, ale ja nie.
O, laptop jest gorący.
O.
O, taki nieogarnięty te odcinek.
No nie.
Co ty tak daleko?
No bo żebyś miała...
Szukaj tej Michaliny.
To połóż pierogi.
Dobra, szukaj Michaliny.
Dobra. Michalina.
Tak, to jest Michalina.
No bo może Micha...
Super Michalina. Michał. O, to chyba ta.
Może
Michalina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No to ona.
9.
10 tam było. Ona przecież ma drugie konto.
9 bez 10.
A nie, to nie ona.
No tak, na pewno.
<laughs>
Nie.
Nie, bo tu powinna być jeszcze ta kreseczka. No, która nie widać.
Nie.
Powinna być, ale nie ma. Co, ona sobie konto usunęła?
Nie, bez kreseczki.
No musi być kreseczka. Jak widziałam jej login, to była kreseczka.
To może mi się coś pomyliło. Ale nie, mi się... Ja przeczuwam, że bez zero.
Co?
Przeczuwam, że bez zero.
No bez zero!
No dobra. Nie wiem.
Ona miała szósty poziom.
Może ona. Nie, za dużo zero.
Nie, dobra, już nie pokazuję.
Tak, ale będzie Michalina. Michalina to zło.
Jakaś Michalina, Michalina.
O, wiem, jak możemy zobaczyć.
Jak?
Chwila.
Ja są w najlepszych przyjaciołach.
Czy... No właśnie.
Ale już jej nie masz.
Chyba mam, wiesz? Nie.
A tak w ogóle to nawet dla napisane trąbka. Już to dawno, dawno zauważyłam.
Tak, ja wiem, bo to miało być takie chore. O nie, już jej nie mam. A właśnie.
Na swoją babcię. <laughs>
<laughs> Nieważne. Weź to ustaw cenzurę normalnie. Nie wiem dlaczego, ale nie wiem.
Nie, nie umiem stawiać cezury.
O, to jest. Nie wiem co. A właśnie, to jest moje konto. Dlaczego ono jest na boso?
<laughs>
Nie, nie wiem, muszę sobie...
Ej, może Michalina ci weszła na konto i zabrała buty.
Tak.
<laughs> No to ja.
Nie wiem dlaczego. <laughs>
<laughs>
Tak, bo to ty... Nie. Bo...
A nie ja, nie ja. Ja nie umiem nawet za pierwszym razem nawet do mojego konta nie zgadłam.
<laughs> Tak, więc co już mówić o mnie?
Nie, ty miałaś coś mówić.
Ja? Ale nie wiem co. Okej. <clears throat> 6 minut.
To chyba skończymy.
6 minut? Tak, co?
Ej, ty, co robimy?
Nie wiem, co możemy jeszcze pokazać. O, moje filmy.
O,
Tutaj w miarę w tych dwóch częściach pokazujemy, co się ostatnio zmieniło. I moje konto przedstawiamy.
ten.
No.
Jakby co większość
Oczywiście seki.
czekuje wszędzie.
Dwa, długa C.
Czknuje wszędzie.
Knuje to miało być. Knuje wszędzie. A to było popularne.
Dlaczego?
<laughs> 16 widzów. A tu 12.
Odbierz seki.
Jak po prostu super. Odebrać seki, a tu miałam najwięcej widzów.
Tak?
Patrz. Znaczy nie widzów, tylko tych, co obejrzą.
A Wielkanocy i sek... Chyba seki 4 miałaś najmniej.
Wielkanoc.
Wyszł ok.
Mam super komentarze.
Mhm. W głównej roli.
Ej, usunęli te... Co? Usunęli moje przyjaciółki?
<laughs> Usunęli mu przyjaciółkę.
Usunęli z konta. Mech, mech.
Zabrali mu przyjaciółkę takie.
No i usunęli jeszcze. La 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 la.
Ale wszystkie?
Nie, dwie. <laughs> Co to ma 23? Po co mi jutkę? To ja haker usunę cię. A to chyba haker. Bo patrz, jak się ubrał.
Ej, a może ona mnie usunęła?
A nie, bo to haker wszedł i usunął.
Właśnie to ja haker usułam cię. No opiszę, tak to jest haker.
Może to do ciebie.
Może to do mnie.
<laughs> Ale nie, tobie konto nie usunęli.
Mhm.
A mi zabrali.
A mi nie wiem, co zrobić.
A mi gorzej, bo mi zabrali.
A mi gorzej, bo mi ubranie zabrali.
No ja ci zawsze mogę pozdra poprzesyłać, bo za 2 miesiące być może będę miała VIPa na rok, to ci pozdra powysyłam i sobie kupisz tam.
He.
Co?
Nic.
A Michalina ci się może znowu wkraść i wszystko wydać.
Właśnie.
Tak jak u jakiejś Oliwii 2010, jakiś haker się wkradł na konto i miała tylko jeden diaks ze skarbonki i 0 tych. Tak.
Bo haker kupił tła. Tła.
Co?
Tła.
Jakie tła?
No tła. Do filmu.
<laughs> Już myślałam, że takie słowo, takie tła.
Kinga 9 minut. No dobra, no to pa.
Pa, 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 pa.